Tak póki co wygląda zabawka, którą składam. Dalej z głosem nie jest wszystko w porządku, więc będę po prostu ograniczał się do minimum, jeżeli chodzi o mówienie. Mam nadzieję, że uda mi się dzisiaj pozakładać z powrotem wszystkie elementy, które musiałem zdjąć po to, żeby założyć te, pożal się Boże, plastiki. Wylakierowane są na kolor Kawasaki, który dorabiałem kiedyś do Ninja, którą miałem. Zostało mi pół puszki, a że niestety nie mam żadnej innej farby, no to będzie w kolorze Kawasaki. Myślę, że będzie to jedyny taki quad. Niestety nie szpachlowałem tych plastików. To już jest, ten projekt po prostu pochłania dużo, dużo więcej czasu niż przewidziałem. To też z racji braku części i braku części, terminów zamawiań i tak dalej, i tak dalej. Dlatego generalnie olałem jakieś bawienie się w szpachlowanie tych wszystkich jakichś tam drobnych pęknięć czy czegoś. Będę to się starał maskować w inny sposób. Wiadomo będzie, że one będą jakoś tam widoczne, ale nie będą kłuły w oczy. Nie mam tego elementu. Będę musiał coś dorobić. Chciałem tutaj dorobić światło, lampę jakąś tu z frontu. Może mi się to uda, zobaczymy. Ale tutaj będę musiał wymyśleć jakąś płytę maskującą, która będzie zakrywała te wszystkie przewody i kable. Spróbuję zrobić atrapy lamp, bo lamp chyba też nie mam już tego typu. Także walka trwa. Natomiast problem pojawił się z tą maszyną, a mianowicie najprawdopodobniej wysypała się skrzynia biegów, co sprawiło mi oczywiście ogromną radość, ponieważ uwielbiam rozbierać coś, co jest już złożone do kupy i powinno jeździć. Tak jakby po prostu biegi nie istniały, niezależnie czy ze sprzęgłem, czy Coś tutaj ewidentnie po prostu nie gra. Nie wiem, czy to jest wina tej nóżki własnej produkcji, czy czego, ale no niestety biegi są jakieś tam biegi, można się doszukać wstecznego, można się doszukać jakiejś tam jedynki, a tak naprawdę sprawdzę to jutro. Nie chcę już teraz robić hałasu, ponieważ no jest to dosyć hałaśliwy sprzęt. Też między innymi z racji tego, jak bardzo fachowy jest tutaj tłumik, a tłumik wygląda tak. No, widziałem lepsze produkcje, ale okej. Tamta maszyna jest już skończona, stoi sobie na zewnątrz, ponieważ potrzebowałem miejsca. Składam dalej, zobaczymy, co będzie. Zaczyna to coraz bardziej przypominać quada, kompletnego quada, prawie kompletnego quada, bo on niestety nigdy nie będzie w 100% kompletny, ale no, powiedzmy, że zaczyna to już w miarę wyglądać. Tak jak powiedziałem, plastiki są bardzo odzyskowe, także to, co udało się połatać, jest połatane. To, co udało się zamaskować, żeby nie szpeciło, szpeci trochę mniej. Założona jest z powrotem kierownica. Wszystkie rzeczy, które być na kierownicy powinny, są założone. Muszę wymyśleć tylko po prostu jakąś atrapę tutaj z przodu, atrapę świateł i tyle. Zrobię końcowe wyliczenie dla tych, którym się wydaje, że mogą sobie kupić zniszczonego, zdezelowanego quada i wyremontować go z zarobkiem, z zyskiem dla siebie. No to niestety muszę Was rozczarować. Będzie Wam dużo czasu zabierało coś takiego. Będzie Was to kosztowało naprawdę sporo kasy. I jeżeli będziecie chcieli go sprzedać za konkretną cenę, no to będziecie go długo sprzedawać. Na tą chwilę no już jest taka godzina, bo mamy godzinę 23:30 parę. Nie będę już się tutaj więcej bawił w to.
Bardziej mnie martwi ta 250 i co tutaj się odbyło z biegami. Nie mam pojęcia, ale też na chwilę obecną zdrowie nie pozwala mi nad tym się zastanawiać jakoś wybitnie. Ten powinien jutro znaleźć już nowy dom, a do tego wrócimy, jak pozwoli mi czas. Mam nadzieję, że jutro będę mógł poświęcić mu tam parę godzin, powiedzmy. Także dzięki, pozdrawiam.